Cześć, chciałabym Wam opowiedzieć o książce Eweliny Chełstowskiej Masterclass kobiecości. Wyjdź z cienia i zacznij żyć odważnie. Jest to książka, która jest skierowana do kobiet, która ma pobudzić kobiety do pracy nad sobą, do samorozwoju, do życia zgodnego z wiarą, z własnymi wartościami. Książka powstała w 2023 roku. Jest to pierwsza książka autorstwa pani Eweliny. Pani Ewelina jest prywatnie żoną, mamą, jest kobietą wierzącą, praktykującą i swoją energią życia chciałaby się dzielić z innymi. Chciała też zachęcić kobiety do samorozwoju. W tym celu założyła klub Urzekająca.pl. Pani Ewelina jest też twórczynią pierwszej w Polsce aplikacji, która łączy rozwój osobisty z duchowością. Książka jest skierowana w sumie do wszystkich kobiet, niezależnie od ich wieku, ponieważ tematy w niej poruszane są wszechstronne. Książka składa się z 10 rozdziałów, każdy z tych rozdziałów jest podzielony na mniejsze podrozdziały. I nie trzeba tej książki też od razu czytać od deski do deski, tylko można wybrać sobie poszczególny podrozdział. Poruszane są w nim ważniejsze obszary z życia, w których autorka chce pokazać, jak warto żyć, dlaczego ciężka praca przynosi też efekty. Pani Ewelina też odważnie dzieli się wiarą i swoim doświadczeniem. Zachęca kobiety do tego, by częściej chodzić w sukienkach, w godnym stroju, by też ten strój był odpowiednio dobrany do sytuacji. W swojej książce postanowiła powiedzieć dość obrazowi kobiety promowanej przez współczesne mass media. Autorka uważa, że jest to fałszywy obraz kobiecości i stara się pokazać ten prawdziwy. Kobiety uśmiechniętej, spełnionej, zrealizowanej, kobiety, która cieszy się życiem na co dzień. Jednocześnie podkreśla, że bycie wierzącą w XXI wieku nie oznacza bycia staroświecką. Ciekawym zastosowaniem jest to, że książka ma w sobie dużo koloru fuksjowego, ale nie jest to z przesytem. Jednak sprawia to takie poczucie, że książka jest typowo kobieca. Uważam, że książka jest odpowiednią pozycją nie tylko dla osób wierzących, ale dla wszystkich kobiet, ponieważ wątek wiary nie jest tutaj wątkiem wbijającym się na pierwszy plan. Jest w niej dużo merytoryki i naukowych przykładów, przez co książka może być inspiracją i motywacją do rozwoju osobistego nie tylko kobiet wierzącej, ale każdej współczesnej kobiety. Osobiście oceniam książkę jako mocne 10 na 10. Pani Ewelina napisała tylko jedną książkę, to jest jej pierwsza książka. Mam nadzieję, że nie ostatnia. A na koniec chciałabym Was zostawić z inspirującym cytatem z książki. Dopóki się budzisz co rano, dopóty jest szansa i nadzieja na zmianę. Dziękuję.